To Edziu z kanału EDZIUINIKO i dzisiaj pokażę wam, w sensie dam wam 8 sposobów, jak znać WL-kę, jak się wam to pomoże, spodoba odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich, to też piszcie komentarze, stawcie suba, łapkę w górę i co, przechodzimy dalej bez przedłużania. Tak, na początku to musicie pokazać, że jesteście mili, mówiąc, nie wiem, cześć, wesołym głosem czy coś, nie? Żeby po prostu osoba, która was pyta, checker, wiedział, że ma przyjemność gadać z osobą, rozmawiać z osobą, która po prostu wie o tym, że nie będziecie jakimiś trollami czy coś. Sposobem jest to, żeby po prostu się nie stresować też, nie? Bo wtedy on może pomyśleć, że wy, nie wiem, coś po prostu ściągacie czy coś w ogóle i takie inne sprawy. Więc tak, przechodzimy do następnego. Później musicie sobie powiedzieć coś o swojej postaci dłużej, tak nie, gdzieś tak z cztery zdania, nie, dwa zdania, tylko nie, że dwa słowa czy coś, co chcecie odgrywać, no i w ogóle, nie? Nie? Możecie coś powiedzieć o waszym poziomie roleplay, gdzie graliście, ile graliście i w ogóle czym jest dla was roleplay i takie inne. Musicie szybko odpowiadać na pytania, bo to też jest ważne, żeby po prostu nie myśleli, że ściągacie czy coś, bo to też im zależy też na czasie, nie? Powiedzcie im, dlaczego chcecie odgrywać postać taką czy nie inną. Możecie powiedzieć właśnie, że na przykład chcecie odgrywać swoją firmę czy coś takiego, policjanta albo medyka czy coś, mechanika, ale nie mówcie, że nigdy, że chcecie zostać gangsterem, bo to też jest ważne, bo jak powiecie, że chcecie zostać gangsterem, to już on się rozmyśli i będzie chciał was wywalić, chyba że jak jesteście takim potężnym roleplayowcem i powiecie mu, że na przykład nie chcecie robić napadów, tylko dawać jakieś informacje na temat, nie wiem, kokainy czy coś, albo po prostu sprzedawać narkotyki, robić jakieś różne akcje, takie nie napady, no takie inne rzeczy oprócz zwykłej łapy łapy, nie? Musicie to pokazać, że chcecie, nie? Więc przejdźmy do następnego punktu.
I później musicie po prostu zachęcić go swoją postawą do roleplayu i waszym poziomem roleplay, żeby po prostu zdać, nie? Jak ich zachęcicie do tego, żeby wam zatwierdzili, mówiąc wam, że nie robić sobie beki z roleplayu i tak dalej, to na pewno was przyjmą, nie? Ja z tych sposobów korzystam, sam je sobie, w sensie no każdy chyba tak robi, ale wiecie, to jest poradnik dla początkujących, ale jak nie wiecie, to po prostu musicie im powiedzieć, co robicie i w ogóle czym jest dla was roleplay i takie inne, nie? Co powiedziałem w tym filmie. To chyba będzie na tyle. Siemaneczko.